E, chcemy się wymienić e, energią, e, energią z Wami. W związku z tym, w związku z tym e, zrobiłem sobie króciutką rozgrzeweczkę, bardzo prostą, która się nazywa Szałas Hałas.
Au!
Szałas! Hałas! Szałas! Hałas! Hałas! Szałas! Dobra!
Pierwsze życie to była, to była kawiarnia, która mieściła się w podziemiach na parterze i było niewielkie pięterko. Nie był skrzypek, który przygrywał, było pyszne czerwone wino.
Kaczura, mania, nia, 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 nia.
Bo gdy opierasz się miłości,
Ła!
trafia!
Ła!
Trafia!
Ła, ła, ła!
Trafia, trafia, trafia!
Haciu, haciu, manieje, ładudu kataj.
Prosto z armaty do twojego serca.
Kaciu, a ciocia Adzia, ła!
Nie opier- nie dasz rady oprzeć się miłości.
Proszę Państwa, jak widzicie, są duchy stalinizmu. Trochę.
Te gołębie.
Stoją tak, te gołębie.
Dlatego podjął się roboty w kanalizacji pod ziemią, licząc na ząb mamuta.